Witamy serdecznie na otwartej konwencji na ziemi tarnobrzeskiej i sandomierskiej, ale żeby nie przedłużać, poproszę tutaj gospodarza dzisiejszego miejsca, kandydata do Sejmu Leszka Surdego, wójta gminy Gorzyce.
Szanowni Państwo, zebraliśmy się tutaj, żeby zaprezentować nasz program i to, co chcemy zrobić w następnej kadencji dla Polski i dla naszego regionu. Wy wszyscy, z reguły ci, którzy tu na co dzień są, już mnie poznali. Tutaj pod pomnikiem właśnie naszego jakby patrona Bartosza Głowackiego. Dzisiaj, proszę Państwa, chciałem tylko krótko o dwóch temat, na dwa tematy odpowiedzieć i o dwóch, dwa tematy poruszyć. Przede wszystkim, co jest dla mnie bardzo ważne, bo wyszedłem z edukacji, jestem z rodziny nauczycielskiej. Edukacja i bezpieczeństwo nas wszystkich. Nie mówię o tym bezpieczeństwie, które jest zapewnione przez Armię Polską, ale mówię o bezpieczeństwie naszym, jeśli chodzi o służbę zdrowia. Temat tak bardzo ważny tutaj w Tarnobrzegu, gdzie mamy problemy z naszym szpitalem, gdzie są, gdzie jest zamknięty oddział wewnętrzny, gdzie jest zamknięta chirurgia dziecięca. To jest bardzo ważne i taka placówka o takim potencjale, takim wyposażeniu wymaga wsparcia i my to wsparcie będziemy chcieli od siebie dać. Co jest ważne dla naszego regionu? Oprócz oświaty, oprócz zdrowia, opieki nad osobami starszymi i osobami, które potrzebują tego wsparcia. To przede wszystkim mocna gospodarka, zarówno ta rolna, ale i przemysłowa, bo wiemy, że powiat tarnobrzeski to stoi przemysłem w tej chwili. A żeby ten przemysł się rozwijał, potrzebna jest bardzo dobra infrastruktura. Drogi mniej więcej już mamy, ale potrzebujemy odpowiednich sieci energetycznych, żeby był prąd. Potrzebujemy odpowiednich sieci gazowych, bo o to pytają nasi przedsiębiorcy. Potrzebują również wykwalifikowanych kadr z naszych szkół wielozawodowych. I te szkoły trzeba wspierać, by jak najszybciej one mogły reagować na to, co dzieje się na rynku pracy. Szanowni Państwo, jeszcze jedna rzecz. Chciałem się odnieść do tego, co wczoraj wydarzyło się już w mediach. Atak na trzecią drogę. Widocznie ktoś się przestraszył. Wiecie, że moja kampania i moich kolegów nie polega na tym, żeby kogoś atakować, kogoś obrażać, kogoś znieważać.
Kampania złości, nienawiści, tak samo używanie tych samych słów na poziomie parlamentar- parlamentarnych, parlamentarnym, przepraszam, czy w rozmowach między nami tutaj na ulicy do niczego dobrego nie prowadzi. Ja jestem człowiekiem i tak samo ten człowiek, który za mną stoi i pozostali, ten człowiek to Władek. Jesteśmy otwarci na wszystkich ludzi, na ich różne poglądy, na ich różne wyznania. Nie możemy doprowadzić do tego, żeby jeden drugiego przy stole wyzywał, nawet stole rodzinnym. Kończąc, proszę Państwa, nie bez kozery ubrałem dzisiaj ten krawat. Ten krawat otrzymałem w dwa tysiące dziesiątym roku od człowieka, który też jest honorowym obywatelem Gorzyc. To świętej pamięci Paweł Adamowicz. I niech ten przykład, to co stało się w Gdańsku, będzie przestrogą dla wszystkich, którzy używają języka nienawiści. Dziękuję bardzo, a teraz proszę o zabranie głosu naszego szefa Władysława Kosiniaka.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, moi drodzy. To zaszczyt być w Tarnobrzegu, to zaszczyt być na czele takiej drużyny jak tutaj, jak zaprezentowana przez Leszka Surdego na czele z Adamem Dziedzicem, ale jest też z nami wspólny kandydat Paktu Senackiego do Senatu, który w heroicznym boju, który podjął, startuje i walczy pięknie o głosy, jest Paweł Bartoszek. Bardzo się cieszę, że jesteś z nami. Jesteśmy silną, zwartą drużyną, zaprezentowaną pięknie przez kolegę Leszka. Jest młodość, jest i doświadczenie, jest determinacja. Mamy tę moc, mamy wiarę w lepszą Polskę. I to, co było tutaj powiedziane, to, to jest tak naprawdę credo naszego działania, to, co chcemy zrobić, co, co dla nas jest ważnym przykazaniem. Normalność, przyzwoitość, uczciwość, współpraca, dialog społeczny. Te wszystkie słowa, które niosą za sobą określone wartości, bo same słowa bez realizacji ich, bez określonej rangi tego są puste, ale jeżeli im się nadaje określony sens, to mają ogromną siłę, ogromne znaczenie. Słowa mogą leczyć, mogą ratować życie. Jako lekarz dobrze wiem, ile potrzeba nadziei, ile potrzeba dobrego słowa, żeby komuś życie uratować. Nie zawsze jesteśmy w stanie pomóc farmakologicznie, lekarstwami, nie zawsze jesteśmy w stanie kogoś zoperować, ale zawsze jesteśmy w stanie komuś dodać otuchy, pomocy. Słowa mogą też zabijać i ranić. Ranić i zabijać. Słowa mogą niszczyć, Mają moc uzdrowienia i mają moc zniszczenia. O tym trzeba zawsze pamiętać i ważyć trzeba swoje słowa. To szczególne jest zobowiązanie dla polityków, dla tych, którzy chcą zajmować się sprawami publicznymi, dobrem publicznym. Wierzę głęboko, że roztropnie o nie dbać, a nie tylko i wyłącznie pożytkować czy spożytkować to na własny użytek. Tak ważne są słowa, które są dzisiaj wypowiadane w tej kampanii, bo one mogą dać nadzieję, a mogą też ją zupełnie odebrać i zniszczyć. Mamy dość hejtu, mamy dość nienawiści, mamy dość chamstwa, mamy dość tej wrogości, która jest dzisiaj między Polakami. Nigdy Polska nie będzie wielka, nigdy nie będzie bezpieczna, nigdy nie będzie się rozwijać, dopóki będziemy toczyć tą bratobójczą wojnę domową. Na słowa, ale coraz częściej na niestety okropne czyny, bo tych ataków, ataków fizycznych, tego przepychania się, tego wydłubywania sobie oczu łyżeczką jest coraz więcej. Przy rodzinnych stołach nie możemy usiąść normalnie. Przy świątecznych stołach nie możemy usiąść normalnie, bo mamy różne poglądy. I nie da się o tym normalnie już dzisiaj pogadać, podyskutować, pospierać się, czasem nawet bardzo ostro. Ale na końcu powinno być normalnie, a nie dolewanie cały czas benzyny do tego płomienia, który już trawi naszą ojczyznę. Te wybory będą o tym, jakiej Polski chcemy na drugi dzień. Czy chcemy współpracy, normalności, szacunku dla naszej wartości i tradycji, tak jak z nami stroją, w pięknych strojach ludowych, w strojach narodowych, koła gospodyń wiejskich. To wszystko, co jest niesione symbolice również tego wspólnego stołu, który zawsze powinien mieć miejsce dla niespodziewanego gościa i dla wszystkich godne miejsce i honorowe miejsce. Nie ma, przy stole nie ma lepszych i gorszych miejsc. Są zawsze, każde miejsce przy stole ma swoje znaczenie. Po to idziemy do tych wyborów, żeby przywrócić normalność, żeby dać nadzieję, żeby odbudować wspólnotę. Są trzy gwarancje bezpieczeństwa. Trzy gwarancje. Tak jak trzecia droga, my określamy trzy gwarancje bezpieczeństwa. Po pierwsze wspólnota narodowa, po drugie silna armia, po trzecie bycie w sojuszach. I zacznę od tego trzeciego. Jesteśmy w Sojuszu Północnoatlantyckim i pozycję mamy przyzwoitą. Jesteśmy w Unii Europejskiej i niestety tam jest dużo gorzej. Nie sięgnęliśmy po środki z K P O i nie sięgamy nawet po politykę spójności. Brakuje dzisiaj tych pieniędzy bardzo, przez to nie rozwija się ochrona zdrowia, przez to nie ma e, takiej szkoły, jakbyśmy chcieli, która będzie bezpieczna dla naszych dzieci, żeby w internecie nikt ich tam nie zaatakował i nikt nie zagrażał ich bezpieczeństwu. Bez tych pieniędzy nie ma rozwoju energetyki odnawialnej, nie ma rozwoju budownictwa mieszkaniowego, którego tak bardzo nam dzisiaj brakuje. Czyli w tym sojuszu się musimy wzmocnić. W tym sojuszu Polska powinna zająć miejsce Wielkiej Brytanii, która wyszła z Unii Europejskiej i być przy głównym stole.
a nie czarną owcą w oślej ławce. Dzisiaj tak jesteśmy przez naszych rządzących usadowieni. Czemu nie biorą tych pieniędzy? Czemu nie sięgają po pieniądze z K P O? To jest Polska marnotrawna, a my jesteśmy Polską gospodarną i taką chcemy budować. Czyli w tym elemencie musimy nadrobić stracone szanse, to co zostało niewykorzystane. Drugie, <clears throat> armia silna, uzbrojona, zasobna w dobry sprzęt. I pragnę zadeklarować, że my podtrzymamy wszystkie kontrakty zbrojeniowe, które zostały zawarte. Ale uważamy, że one powinny być renegocjowane i wzmocnione inwestycją w Polsce, w polski przemysł zbrojeniowy. Tu szczególnie w województwie podkarpackim. Tu jest to nam bardzo potrzebne. Bez tego nie będzie bezpieczeństwa. Jeżeli byśmy zachowali się tak jak ci, którzy przyszli po nas, jak pan Macierewicz, który zerwał kontrakt na śmigłowce wielozadaniowe Karakal, to byśmy się po prostu nie nadawali do rządzenia. Trzeba postąpić zupełnie inaczej. Trzeba kontynuować to, co dobre i naprawić tam, gdzie są błędy. Brakuje mi w tych decyzjach na wiele miliardów złotych inwestycji w polskie zakłady zbrojeniowe. Brakuje w tych decyzjach pięćdziesiąt procent wydawanych w Polsce, a pięćdziesiąt procent, które odpływają za granicę. To powinna być ta zasada, którą jest jedna z gwarancji trzeciej drogi. pięćdziesiąt procent inwestycji w Polsce na zakupy dla zbrojeniówki, w zbrojeniówce dla polskiego wojska, pięćdziesiąt procent za granicą. I trzecia rzecz, a tak naprawdę pierwsza, od której zaczęliśmy to nasze wystąpienie, czyli odbudowa wspólnoty narodowej. Dziś Polska jest rozdarta na pół, trzeba ją precyzyjnie zszyć nicią chirurgiczną, trzeba pojednać Polaków ze sobą, trzeba doprowadzić do normalności. Każdy w ojczyźnie ma się prawo dobrze czuć. Nie ma tutaj lepszych i gorszych patriotów. Każdy ma prawo do biało-czerwonej, do Mazurka Dąbrowskiego, do naszej historii i tradycji. Nie ma podziału na jedną partię, która może się mienić jako Polska i inne, której tej polskości się będzie odmawiać. To często Adam Dziedzic e, powtarza. Musimy pokazać jasno i wyraźnie. Jest wspólnota, jest różnorodna wspólnota, mamy swoją kulturę, mamy swoje tradycje regionalne, mamy swoje obyczaje, mamy swoją historię i mamy wielką przyszłość przed sobą. I chcę powiedzieć do wszystkich, którzy zagłosują na kogoś innego niż na trzecią drogę. Choć pragnę was poprosić o to, żeby jak najwięcej na nas zagłosowało, żeby te marzenia o bezpiecznej Polsce, o zasobnej Polsce, o godnym życiu dla wszystkich, nie dla wybranych się spełniły, trzeba zagłosować na trzecią drogę. Ale jak zagłosujecie na kogoś innego, to dzień po wyborach my będziemy rządzić, będziecie tak samo dobrze się czuć i tak samo będziecie traktowani. My rządzenie postrzegamy nie reprezentowanie swoich tylko i wyłącznie wyborców, ale odpowiedzialność za wszystkich obywateli Rzeczpospolitej. Bardzo prosimy o to, żebyście poszli na te wybory. Szczególnie zapraszamy kobiety, których w spisie wyborców jest więcej.
Ale nie zawsze biorą wszystkie udział w wyborach. Bardzo jest ważne, żeby oddały swój głos, żeby też miały poczucie bezpieczeństwa, które w tych ostatnich latach zostało utracone. To pokazują wszystkie badania. Czemu dzietność jest niższa? Bo utraciliśmy poczucie bezpieczeństwa. Kobiety utraciły poczucie bezpieczeństwa. Panie startujących z naszych list mówią o tym bardzo wyraźnie. O bezpiecznym funkcjonowaniu, o tym, żeby się czuły bezpiecznie, o przeciwdziałaniu wobec przemocy, która kobiety dotyka tak często. O tym, żeby dostęp do ginekologa był w każdej gminnej miejscowości. A dzisiaj są oddziały ginekologiczne w szpitalach powiatowych zamykane, bo nie są w stanie się utrzymać. To jest obraz dnia codziennego i jeżeli nie odejdziemy od zajmowania się bzdetami, jakimiś głupotami, tylko poważnymi rzeczami, to nic dobrego z tego nie będzie. Ten hejt i nienawiść, która się wylewa na nas teraz, tak, bo jesteśmy tą siłą, która może zmienić Polskę. Tak, bo jesteśmy tą siłą, na której głos jest najcenniejszy. Rozumiemy ten przekaz i ten atak tak odbieramy, że to jest pokazanie, gdzie jest to największe, e, e, ta waga głosu jest największa. Tak, waga głosu oddanego na trzecią drogę jest największa. Jeżeli ktoś pragnie zmiany, jeżeli ktoś pragnie pójść do przodu, jeżeli ktoś pragnie lepszej Polski, to głosuje na trzecią drogę. To jest jasny, prosty przekaz. O edukacji, bo od tego też Leszek Surdy zaczął. Nasz program bardzo konkretny. sześć procent P K B na edukację. Podwyżki płac dla nauczycieli, bo niegodnym jest to, żeby nauczyciel przychodzący uczyć w szkole, jedyną podwyżkę, jaką doświadczał, był wzrost płacy minimalnej. Dzisiaj musimy zadbać o bezpieczeństwo naszych dzieci. Mówimy o tym od dawna, że szkoła musi uczyć, jak oddzielić prawdę od fałszu w internecie. Musi uczyć też, jak się bezpiecznie po internecie poruszać. To, co pokazał reportaż Sylwestra Wardęgi o tym, jak niektórzy youtuberzy w sieci się zachowują, jak wykorzystują swoją pozycję, swoje zaufanie wykorzystują, to zaufanie, którym są obdarzeni przez bardzo młodych ludzi, przez nastolatków, jak to wykorzystują w niecnych celach, jak tym manipulują. Szkoła jest również od tego, żeby bronić polskie dzieci, żeby bronić naszych dzieci, żeby chronić nasze dzieci przed takimi atakami, które są bardzo niebezpieczne. Nie ma dla mnie gorszej zbrodni, trudno sobie wyobrazić gorszą zbrodnię, niż zbrodnia wyrządzona na dziecku, zbrodnia pedofilii, bo to jest zbrodnia, tak, to trzeba wyraźnie i jasno nazwać. Dlaczego do dzisiaj nie funkcjonuje komisja do spraw pedofilii, nie ma od pół roku wybranego przewodniczącego? Dlaczego zabierano pieniądze na telefon zaufania, a były na potańcówki? Dlaczego doprowadzono do takiego stanu, że na psychiatrę dziecięcego czeka się w niektórych miejscach do dwa tysiące trzydziestego roku? To wszystko niestety są problemy, które trzeba rozwiązać. Mamy dobrą diagnozę i dobry sposób. sześć procent P K B, podwyżki dla nauczycieli, ale też zmiana podstawy programowej, która musi uczyć współczesnego życia, życia we współczesnym świecie, poruszania się właśnie w tych meandrach internetu tak skomplikowanych.
Korzystania z dobrodziejstw cyfryzacji, ale też ochrony polskich dzieci. I nie może być tak, że dzieciaki przychodzą po szkole i siedzą do dwudziestej drugiej z rodzicami albo na korepetycjach. Średnio w Polsce rodzina płaci trzy tysiące złotych za korepetycję dla swojego dziecka. To dla niektórych to jest kilka albo kilkanaście tysięcy wydatków. To jest niedopuszczalne, żebyśmy mieli taki dzisiaj poziom kształcenia, gdzie dzieci ze szkół wiejskich po zmianach, które nastąpiły, mają gorszą pozycję startową, bo później trafiają do szkoły lepiej wyposażonej, mającej tablice interaktywne, salę gimnastyczną, wszystkie udogodnienia, które dzisiaj powinny być. Nie wystarczy przekazać laptopa. Bardzo dobrze, że on trafi. Ale nie wystarczy przekazać laptopa, trzeba też zabezpieczyć dzieci przed tym, co się dzieje w przestrzeni internetowej. Dać im wolność, a, a, ale równoznacznie dać im ochronę. Musimy postawić też na tą kulturę, kulturę ludową, kulturę narodową, orkiestry, które się rozwinęły, szkoły muzyczne, które funkcjonują w wielu naszych małych ojczyznach. To jest dla nas bardzo ważne zadanie, żeby to, co jest dorobkiem minionych pokoleń, przenieść kolejnym. Na koniec o samorządności, o wspólnocie samorządowej. Bo tutaj spotykają się, i to zawsze jest urokliwe na ziemi, czy to tarnobrzeskiej, czy sandomierskiej, na tym e, pograniczu województwa świętokrzyskiego i podkarpackiego. E, przywitany został pięknie starosta Marcin Piwnik, on kandyduje z drugiej części, e, po drugiej stronie Wisły, e, z okręgu świętokrzyskiego do Sejmu, e, ale nawzajem tworzą wspólnotę tutaj samorządową. Samorząd potrzebuje stabilności. Samorząd nie wójt, nie burmistrz, nie prezydent, nie starosta. Wspólnota samorządowa potrzebuje przejrzystości finansowania, stabilności finansów. Nowy udział w P I T-cie, nowy udział w C I T-cie i udział w podatku V A T. Bo jeżeli płacimy każdego dnia podatek V A T od zakupów, które robimy, to część tego podatku powinna zostawać w naszej małej ojczyźnie, bo to jest wyraz naszego zaangażowania. I tutaj jest potrzebna infrastruktura, żeby te drogi mogły prowadzić do nowej przedsiębiorczości, do tych przedsiębiorstw, ale one muszą być wyremontowane, muszą być zrobione. Jeżeli w ostatnim roku według wyliczeń Związku Miast Polskich dwadzieścia miliardów rząd zabrał ze strony samorządu, z samorządu do budżetu krajowego, a oddał tylko trzynaście miliardów, to znaczy, że siedem miliardów na tym zarobił, to znaczy, że te siedem miliardów wspólnota lokalna, wspólnota małej ojczyzny została pozbawiona. Naszym zadaniem jest stabilne finansowanie nie tylko zadań infrastrukturalnych, ale zadań społecznych, oświata. Subwencja oświatowa będzie w stu procentach pokrywać wynagrodzenia dla nauczycieli. To jest bardzo dla nas ważne, to jest bardzo ważne dlatego, żeby szkoła mogła dobrze funkcjonować. Dlaczego te dwa tematy poruszam? Bo one się ze sobą łączą.
To samorząd prowadzi szkoły. Szkoły podstawowe prowadzi samorząd gminny, szkoły średnie prowadzi samorząd powiatowy, szkoły, takie kształcenie zawodowe, doskonalenie kształcenia prowadzi często samorząd wojewódzki, więc na każdym poziomie to jest potrzebne. Musi być odbudowa wspólnoty. To nie może być tak, że wszystko zależy od koloru legitymacji partyjnej, a nie od potrzeb mieszkańców. To potrzeby mieszkańców powinny definiować, jakie są zadania do zrealizacji, ale musi być stabilność dochodów własnych. Nie z dotacji, nie z subwencji, ale dochody własne samorządu powinny stanowić podstawę. Zdaję sobie sprawę, że to jest bardzo już konkretny program. Zdaję sobie sprawę, że nie zawsze ze wszystkim się trafi, ale my jesteśmy przygotowani, mamy plan, mamy pomysł. Na koniec nasze hasło, które prowadzi w tych wyborach, bo ono nas definiuje, ono definiuje tak naprawdę nasze bycie w polityce, nasz cel polityczny. Ono nie jest aktualne do piętnastego października, ono wartości większej jeszcze nabierze po wyborach, jeżeli będziemy mieli je okazję realizować. I o to bardzo prosimy. Dość kłótni, do przodu. To jest przekaz, który trafił w tej kampanii w niezwykły sposób, bo tych kłótni, tych sporów jest już po prostu za dużo. Mamy tego dość. Do przodu to znaczy tak rozwiązać to, co trzeba. Zadbać o tych, którym jest trudno. Rozwinąć, pozwolić rozwinąć skrzydła polskim przedsiębiorcom. Uzyskać środki z Unii Europejskiej. Naprawić i ochronić polskie rolnictwo, które jest źródłem życiodajnym, jest skarbem narodowym, a dzisiaj jest zagrożone przez to, że upadają gospodarstwa rolne. Dać szansę nauczycielom na godną pracę, a dzieciakom na bezpieczną szkołę. Szkołę wolną od partyjnych wpływów, szkołę wolną od polityki. Dać szansę na normalność, na wspólnotę, na gospodarowanie, na Polskę gospodarną i przekreślić marnotrawstwo, które przez ostatnie osiem lat w wielu kwestiach miało miejsce. To jest trzecia droga, to jest P S L, to jest Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, to jest nasza strategia. Dość kłótni i do przodu!
Szanowni Państwo, zanim oddam swojemu prezesowi podkarpackiemu głos, poproszę Pawła Bartoszka o zabranie głosu, naszego kandydata do Senatu.
Szanowni Państwo, myślę, że pierwsze słowa prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza są tu najbardziej istotne. My naprawdę wszyscy, jak tu stoimy, wierzymy w to, że szesnastego października, od szesnastego października może być tylko lepiej. My jesteśmy, przete-, jesteśmy zdeterminowani i przekonani, że tak będzie. Wierzymy również w dobre intencje całej zjednoczonej opozycji. Wierzymy w to i tak jak powiedziałem, jesteśmy pewni, że to się stanie. Szanowni Państwo, jesteśmy w Tarnobrzegu. Tarnobrzegu, miejscu mi bardzo, bardzo bliskim. Tutaj między innymi przez Cztery lata miałem wielki zaszczyt pełnić funkcję starosty tarnobrzeskiego. Mam bardzo dobre kontakty z samorządowcami z terenu powiatu tarnobrzeskiego, niżańskiego, stalowowolskiego, leżańskiego. Znamy ich problemy, znamy nasze własne problemy. Co jest ciekawe, te problemy wszyscy mamy takie same. To problemy w prowadzeniu placówek ochrony zdrowia, w prowadzeniu szpitali. Przykład, tak jak powiedział kolega Leszek, nasz tarnobrzeski szpital, szpital oddalony stąd może o kilkaset metrów, może o, maksymalnie o kilometr. Nie może tak być, że w maju bądź w czerwcu kończą się kontrakty. Kończą się kontrakty i placówki, które dysponują sprzętem, dysponują odpowiednią kadrą, nie mogą wykonywać zadań lub robią nadwykonania ze względu na to, że praktycznie w połowie roku nie ma już pieniędzy na leczenie i wykonywanie zabiegów. Nie może być tak, że subwencja oświatowa, która w chwili obecnej pokrywa pięćdziesiąt procent wydatków na oświatę, a resztę muszą dokładać samorządy, teoretycznie ze spojrzenia ludzi z Warszawy ma na pokrycie tych wydatków wystarczyć. Nie może być, proszę Państwa, tak, że w ubiegłym tygodniu dwadzieścia kilometrów stąd prezes Rady Ministrów, pan premier Morawiecki mówi, że firma LiuGong, chińska firma, która kupiła zakłady produkujące maszyny budowlane, to była największa wtopa ostatnich lat. Bo nie wiem, czy pan premier pamięta, że była to jedyna firma, która była zainteresowana zakupem. To jest po pierwsze, a po drugie, że większość polityków obecnego Prawa i Sprawiedliwości i jego odłamów była za tym, żeby tę firmę Chińczykom sprzedać. I to nie kto inni, ale oni pili tam właśnie szampana. Teraz pan premier mówi, że było zupełnie inaczej. Ja nie wiem, czy pan premier pamięta, że pod koniec lat dziewięćdziesiątych, bo chcę pozostać na naszym podwórku, rząd A W S u sprzedał jedne z największych zakładów mięsnych w Polsce, zakłady mięsne w Nisku, firmie Kera Trading. Z tego, co dobrze pamiętam, zajmowała się chyba produkcją styropianu i bardzo duża część rolników pozostała bez zapłaty za odstawiony żywiec, ludzie pozostali bez wypłat, a nie zrobił tego nikt inny, jak w większości ludzie, którzy w tej chwili zasiadają w rządzie Prawa i Sprawiedliwości.
Proszę Państwa, nie możemy dopuścić do tego, żeby tak było nadal. Nie możemy dopuścić do tego, o czym mówili moi przedmówcy, że przy rodzinnych stołach, przy rodzinnych piknikach trzeba często ewakuować się do domu, bo nie mając wspólnego zdania, dochodzi nawet do rękoczynów. To nie jest normalny kraj. Chcemy żyć w normalnym, zjednoczonym, gospodarnym, bezpiecznym kraju. I wierzymy wszyscy w to, że nie tylko na ziemi tarnobrzeskiej, ale w całym województwie podkarpackim i w całej Polsce jest to możliwe. Jest to możliwe dzięki tym wszystkim zdeterminowanym ludziom, którzy chcą właśnie takiej Polski. Proszę Państwa, szesnastego października musimy obudzić się w innej Polsce. piętnastego postawmy znak X przy właściwych nazwiskach. Nie pozwólmy, by kolejne cztery lata to były cztery lata, które będą polegały na defraudacji polskiej gospodarki, wyprowadzaniu nas ze struktur Unii Europejskiej, do której też nie pamiętają obecnie rządzący, kto nas wprowadził. Proszę Państwa, życzę wszystkim powodzenia i powtórzę to po raz enty. Wierzę w to, że będzie lepiej.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jeszcze bardzo krótko nasz prezes Adam Dziedzic.
Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, po co tutaj przyjechałem? Wspierać. Wspierać fantastyczny zespół ludzi, którzy startują do wyborów parlamentarnych. Ci ludzie to jest gwarancja dobrej polityki, dobrych rządów. Dlaczego? Dlatego, że to są ludzie, którzy żyją wśród nas. Na moim banerze reklamowym do wyborów napisałem: jestem stąd. I każdy z nich, każdy z nich, który tutaj jest, może dokładnie to samo napisać. Na naszej liście, szanowni państwo, nie ma spadochroniarzy z innych miast, nie ma spadochroniarzy z Warszawy, dlatego że my żyjemy tutaj wśród was. Tu mieszkamy, tu mamy przyjaciół, znamy problemy tego regionu. Zastanawiam się czasem, jak to jest możliwe, że taka polityka dzisiaj wyborcza, matematyczna analiza pozwala na tego typu rozwiązania. Że przyjeżdżają ludzie, którzy w ogóle nie mają pojęcia o problemach danego regionu. Te dwanaście gwarancji, o których mówił mój przedmówca, zarówno Leszek Surdy, jak i prezes Władysław Kosiniak-Kamysz, przygotowane było ze specjalistami. Mamy przecież doskonałych dzisiaj samorządowców, ekonomistów, lekarzy, nauczycieli. Wiemy, jakie są problemy i wiemy, jak dzisiaj zaradzić tym problemom. Nie oszukujemy ludzi. Jesteśmy na scenie politycznej prawie sto trzydzieści lat, a to gwarancja jest tego, że znamy Od podstaw to, co się dzieje w naszym kraju. I dzisiaj mamy, szanowni państwo, jeden podstawowy wybór. Albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiS. Każdy z państwa może zadecydować, może wybrać. A ja proszę jako lider ludowców z Podkarpacia, proszę was o jedno. Głosujmy na kandydatów trzeciej drogi. Ludzi skutecznych, sprawdzonych, doskonałych w zarządzaniu, posiadających wiedzę i świetny kontakt ze środowiskiem. To jest gwarancja sukcesu. To jest trzecia droga, to jest trzecia siła. Zapraszam.